Cześć, witajcie na kanale Lena Vlog. Dzisiaj ze mną jest Olaf. Au.
Cześć.
I dzisiaj będziemy robić...
Mówić o informacje. Jak widzicie, za nami jest nowe tło, na którym będziemy nagrywać różne wiadomości i informacje o Vlogmasie, bo już kilka dni i zacznie się 1 grudnia, czyli pierwszy Vlogmas i teraz będą inne zasady. Ja będę nagrywał do końca roku, czyli do 1 stycznia. Lena będzie nagrywała do też 1 stycznia. Nie będzie teraz samych katalogów, będzie też wychodzenie na dwór na przykład.
No.
Więc i Lena też będzie nagrywać
No, różne takie, no.
vlogmasy. Więc to jest pierwsza sprawa. Drugą sprawą jest ta, jak widzicie, mamy tutaj naszą lożę, na której będziemy nagrywać. Przykleiłem plakaty. No ten mało widać, ale cóż, ten widać bardzo dobrze. No, więc tak. Jak widzicie, możecie pisać, jak wam się podoba nasza loża. Lena, chcesz coś powiedzieć jeszcze o swoim kanale?
Tak, bo jak będą już prawie będzie choinka.
Przepraszam, powinienem mówić głośniej. Lena, powiedz coś o swoim kanale.
A, dobra, ale o czym?
O swoim kanale.
To znaczy?
No, jakieś nowe rzeczy, jakie będziesz nagrywać.
A, będę nagrywać nowe rzeczy, bo będę nagrywać dużo na pewno rzeczy i na pewno nie z czekoladkami.
Mogę ci coś przerwać? Lena będzie nagrywała vlogi. A, zapomniałem o tej informacji. Vlogmasy będą zaliczały się do vlogów. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie.
Dobrze. Jak widzicie, mamy tutaj, nagrywamy w ciemności. W sumie zaraz wracam, może będzie to lepsze oświetlenie moje. Zaraz wracam.
Olaf się.
Czy teraz jest lepiej, moi drodzy?
Wiecie? Ojej, teraz jest o wiele lepiej.
Bo Lena przechyliłaś lampę. No, jest o wiele lepiej. Jest to światło żółte, nie jest to światło białe niestety. Ale musimy mieć taką lampę, nie mamy innej. Będzie fajnie, to jest nasza loża, mamy poduszeczki, plakaty, jak mówiłem, oświetlenie.
Tam obraz.
Z Minecrafta.
Nieważne. Jak widzicie, w moim pokoju przeszło też dużo zmian, bo wcześniej tu była szafa, w sumie wy tego nie widzicie, bo to już wywalam rękę poza kadr. Więc tam jest zmiana i tu jest półka, to możecie trochę jej widzieć. Więc tak. No i to są te informacje, pamiętajcie i czekajcie na vlogmasy na moim i Leni kanale.
Mhm.
Nie wiem jeszcze, na jaki kanał to leci. Ty wiesz? Nie wiem, ja nie wiem. Poleci to na dwa kanały, Lena Vlog i wbijajcie na...
Ale nie wiadomo.
Przepraszam, przepraszam. Pewnie oglądacie to na kanale Olaf Games, ale ten sam film będzie na kanale...
Lena Vlog.
Głośniej.
Lena Vlog.
Głośniej.
Lena Vlog.
Na kanale Lena Vlog. Więc tak.
Tak.
Możecie jeszcze raz pisać. No i co? Ja się żegnam. Lena się żegna.
Ja nagram jeszcze jeden. <laughs>
No. Do zobaczenia.
Ale dzisiaj.
Do zobaczenia. Lena, żegnaj się.
To ja.